Kupisz za żadyn grosz, a nojważniyjszŏ szczynścia nić to po prostu być.
Jest taki moment w życiu najważniejszy, gdy wszystko nagle zmieniło się.
It's the remix.
Kochani, mam nadzieję, że teraz naprawdę pośpiewamy wszyscy razem głośno i wyraźnie. Chciałem ci powiedzieć, że ja... I wiadomo, o co chodzi. Także śmiało.
Znowu tutaj jestem sam, przed oczami.
Czy odgadnie ktoś, jak na imię ona ma? Nikt nie zgadnie, tylko ja.
I wszyscy razem?
O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie.
Dobra, mogę ci
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem twoim.
Gimme, gimme, gimme just a little smile. That's all I ask of you. Gimme, gimme, gimme just a little smile. We got a message for you. Sunshine, sunshine reggae.
Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine.
Zjada go gwałtownie, to jakby tracił jego duszę. Chleb ma swoją duszę. Jeżeli my teraz podzielimy ten chleb i do każdego dotrze kawałek.
Województwa Opolskiego Teresie Kroll. Staroście strzeleckiemu Józefowi Szwaczynie, dyrektorowi Departamentu Rolnictwa i Rozwoju.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dziękuję. Chciałam podziękować księdzu proboszczowi za odprawioną mszę dziękczynną w imieniu rolników, a przede wszystkim chciałam powitać na dzisiejszych dożynkach gminnych wszystkich rolników, bo to jest nasze święto. Cieszmy się i bawmy się dzisiaj i wspominajcie Centawę jak z najmilszych stron. Chciałam podziękować wszystkim moim
Geschossen hätte
i gdyby lepiej strzelał, To właśnie byłby królem myśliwych.
dann wäre er Schützenkönig.
Aus meinem Herzen halten die Gefühle.
Poznōł żech kiedyś fajnõ frela, ôd razu w ôko wpadła mi. Jŏ do nij łaził co niedziela, a czasym tak jest. Szczęścia, radości, dużo miłości, na każdy dzionek obfitości. Niech ci się spełnią wszystkie
Słyszę znów z twoich ust. Zawsze prawda miała jakiś sens. Te dni jak bajka, piękne jak Tysiąc róż. Ty się śmiałaś za